Witajcie moje drogie matsmerficzki. Tym razem wielkości wprost proporcjonalne. Co to oznacza? To oznacza, słuchajcie, że jeżeli jakaś wielkość jest wprost proporcjonalna, to oznacza, że jeżeli jedna wielkość rośnie, to w tym samym czasie druga również rośnie. Jak to moglibyśmy zapisać, na jakim przykładzie? No właśnie się zastanawiałem na przykładzie, jakim Wam powiedzieć, ale najpewno przychodzi Wam do głowy oczywiście wzór na co? No jak to z fizyki, ale właściwie na matematyce wiele, wiele razy się to przejawia. To jest wzór na drogę. Droga, czyli S, to jest prędkość razy czas, czyli V razy T. Czyli zobaczcie, droga jest wprost proporcjonalna do prędkości i wprost proporcjonalna do czasu. Słuchajcie, swoją drogą, jeżeli będziecie mieli problem kiedyś jakiś, na przykład jak Was z fizyki zapyta ktoś, jaka jest definicja pewnej wielkości, ja też miałem zawsze sposób na fizykę, to możecie powiedzieć, jeżeli jest mnożenie, to znaczy, że jest wprost proporcjonalna. Jeżeli macie dzielenie, to jest odwrotnie proporcjonalna i w ten sposób możecie zdefiniować każdą wielkość, jeżeli tylko oczywiście pamiętacie wzór. No ja ze wzorami nie miałem problemu, więc a resztę sobie dopowiedziałem. No więc zobaczcie, droga jest wprost proporcjonalna do prędkości i wprost proporcjonalna do czasu. Z kolei jeżeli przekształciłbym, słuchajcie, ten wzór i na przykład napisał V, żeby policzyć V, musiałbym podzielić co? Musiałbym podzielić przez czas, prawda? Czyli mamy V równa się S podzielić przez T. Czyli co? Zobaczcie, prędkość jest wprost proporcjonalna do drogi i co? I odwrotnie proporcjonalna do czasu. No banał, słuchajcie. Ale nie ma co tracić czasu na teorię. Oczywiście jakieś tutaj skale nam się pojawią i zobaczcie, właśnie mamy. Na pewnej mapie odległości 240 km odpowiada odcinek długości 4 cm. Mapę tę sporządzono w skali. Oczywiście jest to skala zmniejszająca, więc na pewno 1 do iluś tam. No i teraz musicie zawsze doprowadzić do tego, żeby jednostki miały tę samą miano. Czyli jak mam 240 km, to musimy zamienić to na centymetry. Może taka szybciusieńka powtóreczka. Milimetry na centymetry, na co tam jeszcze było? Na decymetry, na metry i na kilometry. Zobaczcie, jak lecimy sobie z kilometr na metr, to mnożę przez ile? Przez 1000 dokładnie. Z metrów na decymetry to mnożymy przez 10, z decymetrów na centymetry mnożymy znowu przez 10 i z centymetrów na milimetry mnożymy znowu przez 10. No więc aby przejść z kilometrów na centymetry, zobaczcie, ile zer muszę dopisać. 3 zera tutaj, jeszcze jedno 4 i jeszcze jedno, czyli 5 zer. Czyli do tych 240 kilometrów dopisuję sobie raz, 2, 3, 4, 5 zer. Czyli mam, łatwiej mówiąc, 24 i ile? No i 6 zer, tak? Czyli jeżeli chcemy teraz policzyć skalę, to co musimy zrobić? No musimy sobie, zobaczcie, to jest tak jakby 4 do 2 Ile to było tych zer? Słuchajcie, mówiłem 2, 4, 6 zer. No do 24 milionów tak naprawdę. Jeżeli chcemy sobie to zapisać, jakbym Wam to zapisał? No chyba bym zapisał Wam to w ten sposób, że to jest 4 przez 24 raz 2, 3 i raz 2, 3, 24 miliony. Zobaczcie, 24 i czwóreczka nam się tu pięknie redukują, czyli mamy 1 i na dole zostaje nam 6, czyli to jest nic innego jak 1 do, o rany, czyli to jest nic innego jak 1 do 6. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, 1 do 6 milionów. Czy my mamy taką odpowiedź? Czy my mamy taką odpowiedź? No pewnie, że mamy i to jest odpowiedź C. Wielkości x i y w tabelce są wprost proporcjonalne. Jaka liczba powinna znajdować się w pustym polu? No słuchajcie, no zobaczcie. Skoro jeżeli chcemy przejść z x do y, to zobaczcie, żeby z szóstki zrobić 30, trzeba pomnożyć przez 5. No więc to samo musimy zrobić z osiemnastką. 18 razy 5, 18 razy 5, o rany boskie. 5 razy 10 to 50 i 8 razy 5 to 40, to będzie jakieś 90. Czyli należy tam wpisać 90. To chyba było łatwe. Pani Kasia zatankowała swój samochód na pewnej stacji benzynowej. O, temat paliwa to obecnie to jest drażliwy temat. Za 18 litrów benzyny, za 18 litrów benzyny zapłaciła 81 zł. Czy to dużo? No nie wiem, zaraz sobie zobaczymy i ocenimy. Paliwo czy to tak jak teraz, czy trochę drożej, czy może trochę taniej. Paliwo to wystarczyło jej na przejechanie 360 km. No ciekawe też, jakie ma spalanie. Oceń prawdziwość poniższych zdań, wstaw. No wiadomo co wstaw. 25 litrów benzyny na tej stacji benzynowej kosztuje 110 zł. Czy to jest prawda? Jeżeli sobie podzielimy 81 przez 18, to będziemy mieli, ile kosztował 1 litr benzyny. Może coś da się ukrócić, chyba przez 9 damy radę skrócić. 81 przez 9 to jest 9, 18 przez 9 to 2, czyli mamy 9 drugich, czyli 4,5 złotego za litr. Nie no, słuchajcie, no bajka, bajka, to chyba bardzo dawno pisane zadanie. Bardzo dawno. Się mogłyby te czasy wrócić, nic nie mam przeciwko. No a w takim razie ile kosztuje 25 litrów? No skoro 4,50 za litr, tak ja pomnożę sobie teraz 25 zł razy 4,50, to powinienem uzyskać odpowiednio ten wynik. No ja już widzę, ile to jest. No bo 25 razy 4 to jest 100. 25 razy pół to jest 12,5, więc według mnie to jest 112,5. Mam nadzieję, że to widzicie, ale gdybyście mieli problem, słuchajcie, to proszę bardzo, to dla Was przypomnijmy sobie mnożenie pod kreseczką.
5 razy 5 to 25, dwójeczka dalej, 5 razy 2 to 10 i dwójeczka to 12. 4 razy 5 to 20, 0 i dwójeczka dalej, 4 razy 2 to 8 i 2 to 10. I teraz sobie to pięknie dodamy. Piąteczka w dół, 2 plus 0, 2, 1 plus 0, 1 i jedyneczka to 1. Mieliśmy jedno miejsce po przecinku, czyli mamy 112,5 zły. Czy kosztuje 110 zł? No troszeczkę, że tak powiem, by brakło, czyli fałsz. Samochód pani Kasi spala średnio 9 litrów benzyny na 100 km. No nie wiem, to znaczy jeżeli my wiemy, że to 18 litrów starczyło na przejechanie 360 km, czyli zobaczcie, skoro 18 starczyło na przejechanie 360, to jeżeli my chcemy zobaczyć, jakie jest spalanie na 100 km, to przez co powinniśmy podzielić? Powinniśmy podzielić to przez, no właśnie, przez ile? Przez 3,6. No więc musimy sobie podzielić 18 przez 3,6. A 3,6 to jest 36 dziesiątych. A 36 dziesiątych to jest, jak skrócimy na 2, 18 piątych. A dzielenie przez ułamek, zapewne pamiętacie, to mnożenie przez odwrotność. Osiemnastki nam się pięknie skracają i zostaje nam 5. Czyli to oznacza, że samochód pani Kasi spala średnio tylko 5 litrów benzyny na 100 km. No można było zobaczyć, że bez dzielenia, zobaczcie, słuchajcie, że 9 litrów to chyba trochę przesada, bo skoro 18 litrów starcza jej na 360 km, no gdyby spalanie było 9 litrów na 100 km, to 18 litrów starczyłoby tylko na 200 km, więc w sumie to bez liczenia mogliście od razu zaznaczyć, że to jest fałsz. Odległość między dwiema miejscowościami jest równa 50 km, a odległość między tymi miejscowościami na mapie wynosi 4. W jakiej skali sporządzona jest ta mapa? Słuchajcie, bardzo podobne zadanie już zrobiliśmy, więc to zostawiam dla Was. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jaka Wam wyszła skala. Jestem bardzo ciekawy, jak Wam to pójdzie. Bardzo podobnie zamieniacie, więc myślę, że powinniście sobie z tym bez problemu dać radę. O godzinie 13:17 rowerzysta wyjechał z Tortowa do odległego o 15 km Ciastkowa. Bardzo ciekawe nazwy. Pierwsze 2 km przejechał w ciągu 6 minut.
Czyli 2 km w ciągu 6 minut. Czy jadąc w tym tempie ma szansę zdążyć na spotkanie, które planowane jest o godzinie 14? Zobaczcie, ma do przejechania 15 km, więc jak ja bym podzielił sobie to przez 2, to mam, że 1 km przejeżdża w ciągu 3 minut. Interesuje mnie 15 km, prawda? Więc zobaczcie, ja pomnożę sobie 2 km przez 7 i wtedy mamy 2 razy 7 to jest 14 km. 6 razy 7 to 42 minuty, a ponieważ interesuje mnie 15 km, to muszę sobie to jeszcze 1 i 14 dodać i będę miał wówczas, że 15 km zajmuje przejechanie 3 i 42, 45 minut. Biorąc pod uwagę, że wystartował o godzinie 13:17, jak ja do tego dodam 45 minut, no to zobaczcie, przecież do godziny 14 to jest jakieś 43 minutki, więc na moje oko to on dojedzie 14:02 najszybciej, jak będzie jechał oczywiście z tą samą prędkością. Czy jadąc w tym tempie ma szansę zdążyć? No nie, musiałby troszeczkę przyspieszyć. Na mapie wykonanej w skali 1 do 2000 odległość, zobaczcie, 1 do 2000, czyli jest to skala jaka? Oczywiście zmniejszająca. Między domem Krzysia a szkołą wynosi 17,5 cm. Jak daleko ma Krzyś do szkoły? Zobaczcie, skoro to jest skala zmniejszająca, to musimy te 17,5 cm na mapie, dosyć dużo jak na mapę, no ale skala jest, zobaczcie, dosyć niewielka. Mnożymy to przez 2000 i zobaczymy, ile wyjdzie mi centymetrów, a później zamienimy to może na metry, może na kilometry, zobaczymy, na co najlepiej będzie zamienić. 1 0, słuchajcie, najpierw zabieram sobie 1 0 i dlatego z 17,5 robię 175 i teraz zostaje mi razy 200, żeby przesunąć sobie przecinek. No i teraz pomnożę 175 razy 200. No tak to Wam zapiszę. O. Czyli mamy tak, 2 razy 5 to 10, 0 i 1 dalej. 2 razy 7 to 14 i 1 to 15 i 1 dalej. 2 razy 1 to 2 i 1 to 3. I jeszcze oczywiście dopisujemy sobie 2 zera, czyli mamy 35 raz 2, 3, 35 tysięcy czego? Centymetrów. Możemy zamienić sobie to na co? No ja bym zamienił na metry. Na pewno pamiętacie, że 100 centymetrów to 1 metr, więc zabieram sobie 2 zera i mam 350 metrów. No to słuchajcie, 17,5 cm wydawałoby się na początku, że to jednak daleko, ale biorąc pod uwagę skalę, to tylko 350 metrów. Ok. Pusta mała beczka o pojemności 0,4 litra waży 0,35 kg. Pusta mała beczka, uważajcie, pusta beczka. A duża pusta beczka o pojemności 2 litrów waży 0,8 kg.
Mała beczka pełna miodu, czyli tu jest pusta, a tu będzie pełna. Czyli mała beczka pełna miodu waży 0,83 kg. Ile waży duża beczka pełna miodu? No więc zobaczcie. Musimy sobie policzyć, ile miodu mieści się w małej beczce. Skoro pusta beczka waży 0,35, a pełna 0,83, to od 0,83 odejmiemy sobie 0,35. Czyli tak, tutaj mamy 13 minus 5 to będzie 8. Zapożyczyłem więc 7. 7 minus 3 to 4, czyli mamy 0,48 kg, tak? Tyle waży miód, który zmieści się w małej beczce, czyli w 0,4 litra. No a teraz pytanie, ile miodu zmieści się w dużej beczce, czyli w której jest 2 litry, prawda? Zobaczcie, jak ja podzieliłbym sobie 2 przez 0,4, czyli 2 podzielić przez 4 dziesiąte, czyli tak naprawdę 2 razy 10 czwartych, no bo dzielenie przez ułamek to mnożenie przez odwrotność, to jest 2 razy 10, pamiętajcie, że jak mnożycie, to mnożycie licznik, 2 razy 10, 20 czwartych, czyli to jest 5. To oznacza, że 5 takich ilości miodu, co zmieści się w małej beczce, zmieści się w dużej beczce. Więc skoro wiemy, że w małej beczce mieści się miód, który waży 0,48 kg, to znaczy, że w dużej beczce zmieści się 5 razy tyle. Czyli mamy 5 razy 0,48. No dobra, pomnóżmy sobie, słuchajcie, może to gdzieś pod kreseczką, czyli 0,48 razy 5. 5 razy 8 to 40, 0, czwóreczka. 5 razy 4 to 20 i 4 to 24 i dwójeczka. Mamy dwa miejsca po przecinku, czyli to będzie 2,4, czyli 2,40 kg, ale uwaga, żebyśmy się nie przejechali. 2,40 kg to waży sam miód z dużej beczki, a oni pytają nas, ile waży duża beczka pełna miodu. Więc do wagi beczki musimy dodać miód, czyli dodać 0,80 i to będzie 3,20 kg. Tyle waży duża beczka pełna miodu. No i ostatnie zadanko. Właściciel sklepiku papierniczego kupił w hurtowni 250 ołówków i zapłacił za nie 150 zł. Ile takich ołówków można kupić w tej hurtowni za 180 zł? No dobrze by było, żebyśmy policzyli, ile kosztuje jeden ołówek, czyli musimy sobie 150 zł podzielić przez 250 ołówków. Wtedy będziemy mieli, ile złotych kosztuje jeden ołówek. No 0 sobie tutaj pięknie cykamy. 15 i 25 chyba przez 5 też możemy zredukować i mamy 3 piąte, a 3 piąte to jest 6 dziesiątych, czyli 0,60 zł kosztuje jeden ołówek. Więc jeżeli chcemy kupić ołówki za 180 zł, no to pytanie, ile tam się zmieści takich ołówków.
Happy! Wchodzisz? No nie, Happy mi drapie pod drzwiami, wiesz? Nie wiem, co było słychać, czy nie. Ostatnie zadanie kończę dosłownie 2 minuty. Happy, nie drap tak. To Happy po prostu. Ale nie drepcz teraz, pysiak. Teraz chcesz wyjść, tak? No to wychodź. Ok. Czyli dzielimy sobie 180 podzielić przez 0,6. Zapewne pamiętacie, jeżeli chcecie podzielić przez ułamek, to musimy sobie tutaj zrobić z tego 0,6 liczbę najlepiej całkowitą, czyli dopiszę tutaj 0 i podzielę wtedy tylko i wyłącznie przez 6. No a zobaczcie, 18 przez 6 to jest 3, czyli mamy dokładnie pięknie 300 ołówków. 300 ołówków kupimy za 180 zł. Ile trzeba zapłacić w tej hurtowni za 180 ołówków? Wystarczy pomnożyć 180 razy 0,6, czyli zobaczcie, jedno 0 sobie przesunę, czyli mam 18 razy 6. Dobra, pomnóżmy pod kreseczką, chociaż ja już w sumie wiem, ile to jest. 6 razy 8 to 48, 6 razy 1 to 6 i 4, czyli mamy 10, czyli to jest 108. Ile trzeba zapłacić? 108 złotych. Tyle trzeba zapłacić za 180 ołówków. To chyba na tyle, jeżeli chodzi o wielkości wprost proporcjonalne. Następny, słuchajcie, filmik to będzie na pewno sprawdzian. Sprawdzian z działu drugiego, czyli przekształcenia algebraiczne, jak dobrze pamiętam, i równania. Tak on będzie się nazywał, więc zachęcam Was koniecznie do obejrzenia sobie najpierw tych filmików, a później zrobienia sprawdzianu wspólnie. Zatrzymujcie sobie tam filmik, tak żebyście starali się te zadania rozwiązywać samodzielnie i sprawdzali z moimi rozwiązaniami. Mam nadzieję, że jasno to Wam wszystko wytłumaczyłem. Mam nadzieję, że rozumiecie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa!